W tym filmie pokażę Ci narzędzie, dzięki któremu stworzysz automatyczne napisy do Twojego filmu. Będziesz mógł wykonać również transkrypcję tego filmu, a to wszystko w bardzo, bardzo korzystnej cenie. Teraz mamy świetną promocję, więc warto kupić to narzędzie już dzisiaj. Ale zanim przejdę do tej promocji, pokażę Ci możliwości tego rozwiązania. Przejdźmy do praktycznej części poradnika. Na początek muszę zalogować się do mojego narzędzia, klikam login i teraz znajduję się w moim panelu. Tu mogę sobie właśnie przygotowywać różne filmy i tworzyć do nich napisy. Klikam New File i teraz mogę wybrać, czy chcę zrobić transkrypcję, czy chcę dodać napisy do mojego filmu ze znakami czasowymi, więc wybieram sobie Subtitles, no i mogę wybrać źródło. Mogę połączyć to narzędzie z moim na przykład kanałem YouTube i bezpośrednio z YouTube'a pobierać te filmy albo z Google Drive'a. Ja w tym razem wyślę je po prostu z komputera, czyli wybieram sobie plik i teraz muszę poczekać, aż ten plik zostanie przesłany do Happy Scribe. Teraz muszę wybrać język filmu, jest ich tutaj naprawdę sporo. Ja wybieram polski, mam tu domyślnie ustawiony. Teraz muszę wybrać rodzaj generowania napisów. Ja wybieram rodzaj standardowy, czyli te napisy zostaną stworzone automatycznie i klikam Submit. Teraz napisy są automatycznie generowane. Mamy tutaj przybliżony czas trwania tego procesu. Powinno to potrwać około 3 minut. Im dłuższy film, tym dłuższy proces generowania napisów, więc bądź cierpliwy. Dostaniesz również powiadomienie na maila i gdy Twój plik będzie gotowy do przeglądu. Napisy do mojego filmu są gotowe. Mogę teraz sobie kliknąć w ten film i teraz jestem przekierowany do takiego edytora. Po lewej stronie są napisy do filmu, które są przygotowane w odpowiednim czasie. Gdy kliknę sobie w ten napis, mogę zobaczyć, gdzie on się znajduje, w jakiej jest formie i w którym momencie filmu został dodany. Mogę sobie w bardzo prosty sposób edytować te napisy, dodając własne teksty. Jeśli algorytm miał wątpliwość dotyczącą jakiegoś słowa, to słowo jest zaznaczone na czerwono i wtedy możemy szybko kliknąć i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, możemy sobie dodać tutaj jeszcze nowe napisy i edytować to w bardzo przyjemny sposób. No i gdy mamy już taki film stworzony, możemy sobie zmienić wygląd tych napisów, możemy wejść sobie na style. No i tutaj mamy kilka opcji edycji, dzięki temu te napisy możemy dostosować pod różne style, na przykład pod filmy na YouTubie, czy też pod TikToka, jeśli mamy krótkie wideo. Jest to bardzo przyjemne rozwiązanie. Gdy zmieniłeś już wszystkie ustawienia, czas pobrać nasz film. I możesz pobrać wideo z napisami, które są tutaj osadzone, albo możesz pobrać plik samych napisów i dzięki temu będziesz mógł wykorzystać je na przykład do filmów na YouTubie. Wystarczy, że klikniesz tutaj i napisy zostaną pobrane w formie, która Ci odpowiada. I teraz powstaje ważne pytanie, ile to wszystko kosztuje? Już Ci tłumaczę. Jeśli jesteś subskrybentem mojego kanału, jesteś szybki i zobaczyłeś ten film, no to masz teraz świetną okazję, bo Happy Scribe jest w promocji na AppSumo. AppSumo to taki portal, gdzie możemy kupić wiele ciekawych narzędzi. Gdy wejdziesz w link, który znajduje się w opisie tego filmu, zostaniesz przeniesiony do takiej oferty.
I tutaj mamy możliwość wyboru różnych pakietów. Ten najtańszy pakiet jest w cenie $69. Jest to bardzo, bardzo mało, ponieważ mamy możliwość dożywotniego korzystania z tego narzędzia i co miesiąc możemy zrobić transkrypcję 2 godzin materiałów. Czyli mógłbym teraz przez miesiąc 2 godziny filmów tutaj wrzucić, na przykład 200 TikToków. I za miesiąc ten limit się odnowi i będę mógł znowu te filmy, te napisy dodawać, więc jest to świetne narzędzie. Jeśli potrzebujesz więcej godzin, no to możesz sobie kupić właśnie opcję tutaj podwójną, potrójną lub jeszcze większą. Pamiętaj, że ta promocja jest ważna tylko przez 8 dni i to nie jest żart. Ta promocja jest organizowana tylko raz w roku, więc jeśli jesteś szybki, to warto z niej skorzystać już teraz. Jeśli zobaczyłeś ten film później, no to masz jeszcze inną opcję płatności. Gdy wejdziesz sobie w link w opisie, no to mamy tutaj cennik i w przypadku tego narzędzia rozliczamy się za minutę, czyli jeśli chcielibyśmy na przykład stworzyć napisy do 10 minut filmu, no to musimy zapłacić 2 euro. Więc widzisz, że w tym modelu płatności jest to zdecydowanie droższe rozwiązanie, ale jeśli potrzebujesz doraźnej usługi, no to jak najbardziej możesz to wykorzystać i tak będzie to tańsze niż tłumaczenie przez człowieka. Więc nie czekaj, już teraz wejdź w link w opisie, kup sobie opcję Lifetime i będziesz miał świetne narzędzie na lata. A ja zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, abyś był na bieżąco, żebyś nie przegapił takich ofert, bo jest ich naprawdę sporo. A jeśli będziesz oglądał moje filmy, to będziesz na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.